Czas wrócić do koszar.
Stój od czoła, w szeregu zbiórka. Wystąp pierwszy. Są wszyscy jednakowo ubrani?
Tak jest.
Dobra. Do okulisty. Gdzie masz czapkę?
O kurwa, no tak.
Na misji.
Wystąp. Pozostali. Odkładamy plecaki do tyłu.
Przypominałam o tej czapce. A to a psia, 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 psia. Okej, dobra. I co teraz?
Dobra, i stoisz tu koło nas, patrzysz, jak koledzy ćwiczą. Zróbcie sobie miejsce większe.
Też mogłam czapki nie wziąć.
Większe, większe miejsce.
Ja po prostu zadbałam o moje towarzystwo, bo wiedziałam, że będzie zaraz jakaś akcja. Chciałam, żeby rozgrzali mięśnie. Mówię, nie wezmę czapki, tak?
I teraz robimy przysiad do wyskoku, jak najwyżej.
Karolina, liczysz.
Raz. Dwa.
Za wolno.
Trzy. Cztery. Pięć. Ja nie umiem się skoordynować. Siedem.
Nie, no to jest kurwa nie fair.
Wydaje mi się, że powinno jej być głupio, ale na przykład jak ktoś w momencie, kiedy my zapierdzielamy, za przeproszeniem, się śmieje, to chyba nie jest do końca jej głupio.
Pierdolę, niech ona sobie robi.
Podpór przodem. Czego nie rozumiecie? Podpór przodem. Też źle? Też słabo? Też ciężko? Marysia, czego nie rozumiesz?
Było to bardzo głupie uczucie, bo tam jeszcze ten podkład, tam był taki piasek z takimi kamykami, wrywało się to wszędzie do rąk, byłem tak po prostu zły, a ona się jeszcze śmiała temu, no.
Poprzeczka idzie w górę. Pojawienie się dowódcy oznacza, że rekrutów czeka prawdziwy wycisk.
Powstań.
Odpoczynek komandosa robimy teraz. Chodźcie. Róbcie to samo co ja.
Ja tego nie zrobię na łokciach tutaj.
Dupa równolegle do ziemi. Dawaj, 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 tam nie piesz się. Leon.
Tak.
Co tak?
Dobrze.
No, jestem się mówi.
Jestem.
Trzymamy, trzymamy, trzymamy!
To nie są łatwe ćwiczenia, szczególnie jak no naprawdę na kamieniach się stoi w ten sposób, te kamienie się wbijają w ręce, to jest nieprzyjemne. Pułkownik się cieszy, a tam jest, wiesz, a tam jest luzik.
Nie stękamy, nie, nie pieścimy się.
Jeżeli on tak odpoczywa, to się nie dziwię, że on baby nie ma po prostu.
Szczęśliwi jesteśmy, że jesteśmy na zajęciach. No i trzymamy. Trzymamy!
Mam szacunek, podziwiam, że w tym wieku, kurde, ma taką kondycję. Brawo, panie pułkowniku.